Elżbieta Witek już raz przeszła do czarnej historii polskiego parlamentaryzmu, gdy w sierpniu 2021 roku zarządziła ponowienie głosowania tylko dlatego, że za pierwszym podejściem PiS głosowanie przegrał. Wczoraj pani Witek poległa po raz kolejny. Tym razem zarządziła przerwę w obradach Sejmu, nie dostrzegając, że oto właśnie na mównicę sejmową gramoli się pan prezes Kaczyński. Widząc to, pani marszałek w panice odwołała przerwę i dała mu rzecz jasna zabrać głos. Wyszło to idiotycznie, ale pani Witek nie ma wyboru. Gdy tylko jej szef i jej właściciel sobie tego zażyczy, może przecież zabrać głos bez żadnego trybu. Sam Kaczyński nie miał wczoraj absolutnie nic sensownego do powiedzenia. Wszedł na mównicę i rytualnie po raz kolejny ogłosił, że polska opozycja stanowi agenturę Kremla. To już jest tak nudne i tak bezpłodne, że właściwie można tylko wzruszyć ramionami. PiS naprawdę zachowuje się wciąż tak, jakby od 7 lat nie rządził i nie ponosił żadnej odpowiedzialności. Spadające sondaże PiSu pokazują jednak, że już nawet elektorat tej partii ma serdecznie dosyć tych bajek. Ile można słuchać, że to Putin, że to Tusk i wraża opozycja, że to wraży Berlin z wrażą Brukselą? Ile można tego słuchać? Tymczasem my wszyscy idziemy w stronę realnej katastrofy. W czasie forum ekonomicznego w Karpaczu wielokrotnie słyszałem, że opozycja polska będzie potrzebowała nowego Balcerowicza, by wyprowadzić kraj z ruiny. Można profesora lubić bardziej czy mniej, ale rzeczywiście jest tak, że skala wyzwań związanych z wyprowadzaniem gospodarki ze stanu po PiSie będzie porównywalna z tym, co działo się w roku 1989. Szukamy nowego Balcerowicza.